Cześć, siemanko, z tej strony Lides, czyli wasz znienawidzony, znaczy ulubiony youtuber, a dzisiaj ze mną jest...
Mistrz Filip. Kolega. Zwany inaczej jako Hubcio.
No, kolega. Gramy
Znany jeszcze inaczej jako Hubert. No nie, nie powinienem tak mówić.
Oczywiście.
Przecież... O! Pochwaliłeś się, że już masz nowe skin?
Jeszcze.
Jeszcze się nie chwaliłeś.
Nie, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Wbijajcie do kolegi kanału, link będzie w opisie. No i o, dzięki.
O kurwa.
Patrzcie, jaki bogacz, stać go nawet na disco technologię.
Ej no. Tak, tak, powiedział ten. Same czerwone skiny aż razi. O Boż.
Johanna.
Cały magazynek.
Gramy sobie na mapie Guard, oczywiście. Gram na tej Nie, no oczywiście to by było, jakbyśmy grali na Lake, kur.
Nie wiem, czy tak oczywiście. Takie nieoczywiste, no właśnie.
<laughs> Oczywiście.
Albo na Rialto, jakby było.
No, jak Rialto by było, to byśmy grali na Rialto.
Albo ewentualnie Safe House.
No, ale ten Guard jest taka trochę do dupy, ale... Od biedy.
Ty skręciłeś sobie kostkę chyba. O, no to nieźle, ja nie umiem tej mapy grać wcale.
Ja też nie umiem, a to jakieś prosy pewnie grania tej mapy. Co po co ją tylko. Chłopie. To jest ich spawn chyba.
Biurko małe, ale ambicje duże.
Nie tylko ambicje.
No.
No.
Na lejku to ja jestem Aimstar. Bo to nie wiem. U mnie drugi. Nie. Nie. Ewentualnie jeszcze mogą pisać jakieś pytania. Robimy Q&A kiedyś. Biorę lustrzankę i robimy Q&A.
O właśnie, zrobimy lustrzankę. A to ten, to...
Taki zrobimy, ty.
<laughs> Luno lustrzankę może zrobimy.
Lustrzanki zrobimy.
Ej, ja ten, a twarzy, bo... Kiedy trzeba pokazać, czy nie?
Aż jak podałeś Instagrama, no to i...
Nie, Instagrama nie podaję, bo jeszcze fanki mnie.
No, ale ja bym pokazał twarz. Albo to taką połowiczną, że z plecami będziesz siedział, głos zmienisz w tym montażu.
To modulatorem. Łap. A nie, ty kupiłeś. A dobra, zagram sobie tym twoim fałdami.
Tak jak...
AWP na brzuchu.
<laughs> Hej, taki montaż zrobić jak ci kryminaliści, co opowiadają swoją historię. Tak.
AWP miał.
O, łap.
AWP.
Ja też mam AWP, ale to jest głupi pomysł, ale dobra.
Ma łapę. To jest głupi pomysł?
Dwie AWP?
To rzucę ci pistolet, okej?
Nie, ja mam, nie trzeba.
Masz. Masz to moją petkę.
A, dobra. Raz kozie śmierć.
Uber. Nie kupiłem smoka i flasha, to jest problem. To, że dwie AWP to...
Drugi raz.
No scope. No scope. Epic no scope.
Kurde! Kto inny ma?
No.
Dobra. To jest I'm Star i lecimy.
To jak chcecie, to wpiszcie sobie na YouTube Bojkos mały. Prawo.
Wszystko z małych.
Tak. Aim Star, ty jesteś na tej mapie. Na lejku to ciężko, ale tu twoja mapa.
Chłopie. Ale to chodzi.
Kupić skauta to dobry pomysł.
Nie wiem, czy to jest miejscówka na skauta.
Kupię co?
No dobra.
Nie kupiłem i tak. Ara? Co to znaczy Ara? Ara to jakaś papuga czy coś?
Ara to ja będę zaraz miał, jak se kupię pole. No czemu bomby nie pilnujesz?
Bo czekaj, ja biegam jak kaczka bez mózgu, a ty już zabijaj. Prawo. Spawna słyszę. Albo tymi drzwiami jakimiś, albo od spawn.
Nice.
Nie. Aim Star. Nikt takiego nie chce.
Spływa po mnie. A to nie to.
O kurw. Ale molo. Ty! Granat wyciągnąłem.
Dwóch?
Jeden. Dobrze, pokaż im. Pokaż im.
A polska siła, polska moc.
Bardzo dobrze. Nie wiem, gdzie oni mi tu mogą wyjść na tej mapie. Skopa słyszę. Po prawo gdzieś tam.
Chyba 12 HP, dasz mu radę.
Nie. Nie dam mu.
Dasz, dasz.
A gdzie on?
Są trzy... O, leci. No i najsik.
Aim Star.
Dziękuję wszystkim za oglądanie.
No ale ty nie możesz tak ucinać, bo ty jak się od razu wygrywamy, to ucinasz. To nie powinno tak być.
No, ale teraz nie ucinam. Dziękuję za oglądanie.
O, awans, awans.
Awans, awans na odcinku, awans na odcinku. Do kolejnego, trzymajcie się, cześć.